Siema, siema wszystkim, z tej strony ja, Retrox, witam was w moim pierwszym odcinku z Xbox. Dzisiaj ze mną jest...
Rotor, siema.
Tak, a dzisiaj będziemy grać w Crash Team Racing. Jest to moja jedna z ulubionych gier. Zobaczcie, ile tu jest w ogóle opcji. I może kupmy sobie może postać. O, zaraz będziemy mogli sobie kupić takiego goryla. Ale jest strasznie szalony i ma małego speeda. Ale dobra. Przejdźmy do tego.
Nie, źle wybrałeś.
Nie, tak, to. I co?
A.
To chciałeś?
Crystal Cup, tak, Crystal Cup, już wcześniej sobie.
No dobra, dobra. I ja jestem po lewej, tym niebieskim, a Rotor jest po prawej. Ja pokażę wam moje postacie. Crash, Cortex, Tiny Tiger, Coco, Dr. Engine, Ripper Roo, Penta Penguin, Pura, Polar, Dingo Tail, Papu Papu, Komodo Joe, Pinstripe, Nitros Oxide, Nash, Liz, Zem, Gary, Crunch, Big Norm.
Dziękuję.
To jest Crash w stylu takiej mniejszej wersji. To jest Hunter, Koala Kong, nie wiem, trudna nazwa, King Chicken i Chick. A nie, jeszcze jakaś Panda.
Co to jest? Co to jest jakiś dziwny
Ja Panda. To nie jest Crash Bandicoot, tylko Crunch Bandicoot. XD.
<laughs> Jakiś dziwny piesek.
Dobra, ja wezmę sobie Tiny Tigera w skórce takiego incognito. Zobaczcie, jak on tutaj wygląda. Taki boss, nie?
No i właśnie chciałem go wybrać na początku, z czego widzowie może widzieli.
Dobra. Tutaj w drugiej opcji możemy sobie...
Biały jest fajny. A nie, biały nie jest fajny.
Dobra, dawaj, ja już jestem gotowy. Ja...
O, taki czarny jest pewnie dobry, fajny.
Jeszcze możesz wybrać naklejkę, kolor, koła i karta.
Albo nie, taki, taki.
Też taki sam. Ej, taki sam.
Karc?
Tu masz te budowanie koła.
Koła. O, takie na... Nie.
Dobra, szybko wybieraj.
Takie zielone sobie skonstruuję. Czerwony.
Bo dobra, naklejkę już walić. Po co?
Dobra, nie wiem, jakiś crash. A i sorry, chciałem koła zmienić na czerwone.
To jest za dużo. I tam masz bud jest coś takiego.
Co to jest?
To karta wybierasz. Go karta.
A! Gościu, ja wybieram na bogato. A nie, takiego nie możesz.
Do adminator.
O, pasuje do niego.
Możesz wybrać sobie jeszcze takie ogień. Taką dużą naklejkę.
Dobra, jest gotowy.
Dobra, X kliknij.
A nie!
Co?
Ja nie wybrałem go karta.
No ale co tam? Po co? Dobra, ready.
No dobra.
Ja pominę to ładowanie, bo wiecie, nikt przecież nie lubi takiego długiego ładowania. Zaraz się widzimy. Okej, moi drodzy, jesteśmy już i gramy w tą wodną mapę, co Rotor miał na marzeniach. Pamiętajcie, że...
Kurde, o co tu chodzi? Ja nie wiem.
A jedziesz, a jedziesz! Skręcasz, wiesz, tak jak w Need for Speedzie.
Bam, bam, bam.
Boostów się jeszcze nauczysz robić, Ernest. Perfekcyjnych boostów, to jest trudna rzecz bardzo.
O Jezu.
A B wyrzucasz takiego ulta. B kliknij.
O nie!
B kliknij.
B.
Widzisz, bo B wywaliłeś.
<laughs>
Pamiętajcie, ludzie, że ja jestem po lewej i
Kurde. O Jezu.
na odcinkach będę wam też pokazywał skróty. Tu możecie w lewo skoczyć. Jak gracie w tą grę, to zachęcam oglądać tą serię, bo tutaj możecie się dużo dowiedzieć.
Jezu, nie weszłem w speeda. Ale ze mnie debil, nie weszłem w speeda.
Możecie na tej serii się sporo nauczyć. Nie wiem, nie, dobra, nieważne. Już nieważne.
Kurde, niechcąco kliknąłem X zamiast B, żeby wyrzucić bombę.
Zobaczcie, jaki ja szybki jestem.
O, brum, brum.
<laughs> Ale ty wolno jedziesz. Patrz na mnie.
Co?
Ale patrz na to, Ernest.
Gdzie moja bombka? Ludzie.
Musisz zebrać skrzynkę, żeby ją <laughs> mieć.
Aha.
XD.
Nie, gdzie ja skoczyłem? Ja pierdzielę.
Do skrót, to jest skrót.
Ja pierdzielę, przegrałem. Czwarte miejsce.
Nie, jeszcze to jest ostatni. <laughs> To jest... Aha, ten myślał, że już koniec.
Brum, brum, brum. O Jezus Maria.
No dobra, jak na mój wyścig to koniec.
Gdzie ja wylatuję? Gdzie jestem? O Boże.
Dobrze. Dobrze jedziesz, mój bro.
Co ja kliknąłem jakąś ochronę?
No.
A
O, widziałeś? Ten typek chciał cię strzelić rakietą, ale dzięki tej osłonce cię nie trafił.
Naprawdę?
No, a co ty...
Ej, zawdzięczam.
Wybuchło ci łeb. Dawaj.
No co mi on wali? Ale debil. Cały czas mnie spowalnia.
Łe, nie umiem.
O, to są ludzie online?
Nie. O, Power Slide Master, czyli jestem dobrym od przyspieszenia.
O, możesz kupić postać.
Ano? Ale dobra, no to...
A nie, jeszcze nie. Next race.
Znaczy, mogę... Nie, jeszcze nie.
Następną rundę gramy.
No pamiętaj, że ty...
Cztery rundy gramy i koniec odcinka.
No. Bo rozmawiamy już na ten temat 5 minut. Jeden wyścig zajęła jakaś minuta.
No. Nie no, dwie.
No dobra, no a te 3 minuty poszło na gadanko. Co?
A, dobra. Dobra. Dobra, widzowie, nie powiem wam tego, co Ernest mi nagadał, bo to tajemnica, ale może kiedyś w przyszłości dowiecie się, o co nam chodzi. Kiedyś wam może jeszcze o tym powiem.
O co mi chodzi?
No, ale mi też, bo wiesz, ty mi to powiedziałeś.
No, ten, jak on ma?
Retrox?
Nie, jak...
Trawax?
No, Trawak wie, co ja mówiłem już. No bo on ogólnie wie, co ja mówiłem, tak.
Wie, ty mu mówiłeś?
A czy... Że...
A, że wie, że tego nie robimy.
No ale jak ja mam przyspieszyć, kurde?
Zaraz do was wracam, poczekaj. Dobra, moi drodzy, już jesteśmy i muszę powiedzieć, że ja mam 8. miejsce z tego powodu, że wiecie, musiałem zastopować na chwilę.
No, a ja niechcąco włączyłem gierkę.
No, bo wiecie, jedzie się A,
I Retrox nie nadążył.
jedzie się... O, już jestem pierwsza, patrz.
No co mi...
Bo wiecie, jedzie się A, a ja włączyłem Xa i tam było, czy chcesz wyjść z gry i ten, rotor kliknął A.
Wow!
Gdzie ty jedziesz?
A nie wiem.
A ty skoczyłeś!
No a ty pierwszy już jesteś.
No co ty myślałeś? Weź popatrz na środku na mapę, gdzie ja jestem.
Ja pierdzielę. Gdzie to jest? O, speedzik. Dobrze, ci ludzie w ogóle pozbierali skrzynki przede mną i się zwolnili.
Dobra, ja tu sobie zbieram niepotrzebnie to nie.
No patrz, no. Gościu, no ja przegrywam.
I kolejna ciekawostka na temat tej gry, więc jeżeli chcecie,
No ale zblokowałem się ścianką, a z ten. Zblokowałem się.
jeżeli... O nie, wpadłem w tą butelkę taką z trucizną, teraz jestem wolny. Ale boosty mi trochę tutaj dodadzą, ale to... Ciekawostka kolejna jest taka, że... Co ja tam miałem powiedzieć? A, że...
O Jezu, gdzie ja wpadłem?
Ty się zbagowałeś! A nie, to wodospodu. Ty wpadłeś?
No. Final lap. O Jezu, no to ja już przegrałem.
Czyli aż tak nie. Panie łobanie.
Panie posranie.
Właśnie.
Bam, bam, bam.
Ciekawostka jest taka, że jeżeli chcecie zbierać naprawdę bardzo dobre bronie, tak jak na przykład czas albo ta elektryczna kula, która leci do wszystkich, to musicie być ostatni. Jeżeli będziecie pierwsi, to wtedy będziecie zgarniać same butelki.
Gdzie wy jesteście?
No ja już wygrałem. A co ty myślałeś?
O Jezu, ja ósmy jestem.
Dobra, już możesz kupić tego gościa dwie rundy jeszcze.
Dobra, to wyjdziemy.
Nie, next race, next race.
Nie! Nie! I tak zaraz odcinek będzie trwał 10 minut.
Ile już jest?
No, 9, zaraz wiecie, bo wiecie, ja wam mówiłem pod ostatnim odcinkiem, że niestety nie mogę dla was nagrywać takie, wiecie, takie jak Trawak z 19 minut, no bo od razu mi wywala to nagranie, więc jak coś, to z tym Rotorem będziemy mogli dla was nagrać drugą część na temat Crasha. I kupujemy sobie nową postać, tak jak wam obiecałem na początku odcinka. Uwaga, 3, 4 i mamy! Jupi! Dobra, pokażę wam, jak on wygląda. Single race, Dingo Canyon, na przykład tak. Ty się nie musisz się ruszyć, zobaczcie, wygląda on w taki sposób. Zobaczcie. Taki, ma takie statystyki. No i co tu można jeszcze w tym odcinku powiedzieć? No nic. Nagramy dla Was kolejną część na temat Crash Team Racing. A teraz to pa pa!